Hejka! Chciałam Wam tylko przekazać, że wiem, bardzo dużo nie nagrywałam dni, ani nawet dużo bardzo nie nagrywałam filmików y, L P S, ale spróbuję się, spróbuję to jakoś, nie wiem, no, spróbuję nagrać kilka fajnych filmików. A, i chciałam powiedzieć, że jak dostanę nowe petki, od tego dnia będę nagrywać shopping. Moje petki dostanę na moje urodziny. Kiedy będą moje urodziny? czternastego listopada. A jest wrzesień. I będę, dostanę schronisko dla zwierząt oraz um, shorthaira, co tutaj ma tak, no, od Słodkiej Belli powiem, Elenę. Bardzo podoba mi się ten shorthair i wiem, że ją dostanę. Pokażę ją Wam i jak mówię, będę nagrywać shopping. Niedługo spróbuję nagrać szkołę. Papatki!